Chcemy teraz Państwu pokazać, co znajduje się w oryginalnym opakowaniu MinHoldera etui, umożliwiającego założenie e-kartoteki na portalu MinHolder.net. Zestaw e-kartoteki z etui na dokument tożsamości. Opakowanie to koperta bąbelkowa, która powinna mieć nienaruszoną plombę w postaci naklejki z logotypem. Po otwarciu opakowania znajdziemy w środku pełną instrukcję obsługi, kartę gwarancyjną, etui na dokument tożsamości. Ważnym elementem etui jest pasek z danymi informującymi służby ratownicze, iż posiadacz dowodu jest jednocześnie posiadaczem e-kartoteki na portalu MinHolder.net. Pasek ten zawiera indywidualny i niepowtarzalny kod dostępu oraz adres strony internetowej, na której można dokonać odczytu wszystkich niezbędnych informacji posiadacza e-kartoteki. Dwie specjalnie zaprojektowane naklejki na szyby pojazdów mówiące służbom ratunkowym, iż użytkownicy pojazdu są w posiadaniu MinHoldera. Naklejki należy przykleić w górnej części szyby w drzwiach kierowcy oraz w prawym górnym rogu szyby przedniej od strony kierowcy. Dwie sztuki pinsów, których zadaniem jest przekazanie informacji służbom ratunkowym o posiadaniu MinHoldera. Pinsy staramy się przypinać do elementów, które towarzyszą nam w życiu codziennym i z którymi jesteśmy nierozłączni, tak jak na przykład torba lub torebka, plecak czy neseser, ale również marynarki, kurtki, odzież zewnętrzna. Dwie naklejki, które naklejamy na urządzenie mobilne, w których postanowiliśmy wprowadzić aplikację z naszą kartoteką do odczytu. Ich zadaniem jest również podpowiedź służbom ratowniczym, iż dane urządzenie posiada wgraną wiedzę na temat naszego stanu zdrowia. Są to telefony komórkowe lub tablety. Serdecznie dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnego korzystania z MinHoldera.